Hejka, dzisiaj spakujemy się razem na majówkę. Ja jadę na Słowację i będzie z tego film na moim kanale, także polecam śledzić. I teraz tak, mam tutaj przygotowaną listę, co muszę ze sobą wziąć. Najpierw pokażę takie rzeczy, które mam w jakichś pojemnikach i mogę je od razu po prostu spakować, a później ubrania. Najpierw wezmę sobie taką kosmetyczkę, bo ona jest bardzo pojemna i do niej włożę sobie krem przeciwsłoneczny, antyperspirant, krem z Fluffa do rąk, mgiełkę, perfumy, taką maskę do ust, błyszczyk, sztyft do nosa i mój spray antybakteryjny. Jeśli chodzi o tą kosmetyczkę, jest to wszystko. Mamy to. Teraz przechodzimy do drugiej kosmetyczki, w której będą rzeczy do włosów. Ona wygląda na taką dość małą, ale w niej się naprawdę bardzo dużo mieści. Zaczniemy od klamr, bo one są największe, więc pójdą na sam dół. I jako pierwszą mamy taką, drugą taką. Później mamy taką perełkową i taką. Teraz mamy gumki do włosów i wezmę sobie taką i taką, a w tej pojadę, bo ona jest szybko schnąca, więc przyda mi się na termę. Teraz biorę sobie takie dwie pary gumeczek do warkoczyków, jedne białe, drugie jasno-niebieskie. Teraz mamy takie spinki w kolorze różowym i takim jasno-beżowym. Bierzemy jeszcze ze sobą szczotkę do włosów, taką i taką troszkę mniejszą. Też jeśli chodzi o kosmetyki, wezmę sobie też taki krem do twarzy, tylko że on jest dosyć duży, a nie wiem, gdzie mam takie pojemniczki, żeby to przeładować, więc jak je znajdę, to Wam je oczywiście pokażę. Wezmę ze sobą również słuchawki.
Wezmę ze sobą również bidon, żeby sobie móc napełnić wodę bez noszenia butelek. Teraz przechodzimy do biżuterii. I tutaj sobie już wybrałam rzeczy. Teraz Wam je wszystkie pokażę. I mam nadzieję, że mi się zmieści, bo biżuterię zapakuję sobie w taki woreczek. Tutaj jako pierwsze idą takie kolczyki w kształcie motylków. Drugie idą takie kółeczka z cyrkonią. Trzecie takie niebieskie łezki. Teraz przejdźmy do pierścionków. Tutaj mamy taki, taki. Jeden jest taki perełkowy, drugi jest taki troszeczkę takich beżowo-złocistych koralików. Trzeci to jest taki, z którego ja jestem bardzo dumna, bo robiłam go sama i są to takie wisienki. I czwarty też robiłam sama i są to takie pszczółki. Jeśli chodzi o pierścionki, to tyle. Teraz naszyjniki. I jako pierwszy mamy tutaj muszelkowy. Teraz jeszcze taki. Taki. Następny mam taki naszyjnik. I taki. Dużo z tych naszyjników robiłam sama. Teraz czas na bransoletki. Taka, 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 ta, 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 taka, taka, I jeszcze jedna. Mam tu jeszcze parę biżuterii, w której pojadę. Są to takie kolczyki serduszka. Taki naszyjnik z muszelką i perełkami i do kompletu bransoletka. Taka, taka i jeszcze takie trzy. To tyle i teraz pewnie pojadę na zakupy spożywcze, bo jutro jedziemy. Więc teraz Wam troszkę jeszcze opowiem o tym, gdzie jedziemy, do jakiego konkretnie miejsca, a potem pojedziecie razem ze mną na zakupy. Otóż tak, jedziemy na Słowację, do miejscowości Tatrzańska Łomnica. Tam jest piękny widok na górę. Kiedyś już tam byłam i byłam nawet na szczycie najwyższego szczytu, który się tam znajduje, czyli Łomnickiego Szczytu. Także jest tam naprawdę pięknie. Oczywiście będą vlogi. Będziemy na pewno na termach, będziemy chodzić po mieście. Także ja się bardzo cieszę. Jutro też będzie właśnie vlog z tego, jak tam jedziemy. No i to chyba tyle. Teraz jedziemy na zakupy. Ja wróciłam właśnie z zakupów. Zakupów akurat nie nagrywałam. Kupiłam sobie takie klamerki i odżywkę do rzęs z Essence. Także teraz otwieramy te klamry. Właśnie wymyśliłam sobie taką fryzurę, że będę sobie robić dwa warkocze i po prostu na końcu zamiast gumek na przykład wpinać takie klamerki. Kupiłam je w Sinsayu i teraz zapakujemy je do kosmetyczki z rzeczami do włosów. Tą odżywkę też już przetestowałam. Moim zdaniem wydaje się bardzo fajna. I również biorę ją ze sobą. My jedziemy na czwartek, piątek i sobotę. I w czwartek ma być 21 stopni, w piątek około 22, a w sobotę nawet do 23, także moim zdaniem jest to bardzo ciepła pogoda. Także wezmę sobie dużo właśnie takich letnich ubrań, ale jeden komplet muszę z sobą też wziąć na zimną pogodę, ponieważ idziemy do jaskini lodowej, w której temperatura jest na minusie, <laughs> więc muszę być ciepło ubrana. Też na razie myślałam tak, że jutro pojadę w spodenkach krótkich dresowych, bo takie są najwygodniejsze. I takie wezmę sobie około dwie pary. Jedne sobie wezmę 3/4, a jedne takie właśnie do jaskini. Mogę się zdecydować między tymi a tymi spodenkami. Wydaje mi się, że wybrałam już dobre stroje, tylko do jaskini jeszcze nie wybrałam, ale to później.
Jak już mówiłam, do jaskini jeszcze stroju nie wybrałam, ale myślę, że Wam go pokażę. Teraz wszystkie rzeczy, które przedtem Wam pokazywałam i pakowałam, muszę spakować do plecaka, oprócz ubrań, które wezmę do walizki. I muszę sobie jeszcze wybrać książkę, którą wezmę ze sobą. Wybrałam sobie Opowieści z Narnii Srebrne Krzesło, bo tego jeszcze nie czytałam. Najpierw włożymy sobie tą kosmetyczkę, teraz tą. Teraz słuchawki, książkę, nasze doble, popita, tutaj bransoletki. Myślę, że ten płyn do dezynfekcji. Wezmę sobie tą przegródkę. Okazało się, że niestety nie ma na razie w domu żadnych pojemników, albo przynajmniej ich nie znalazłam, ale później jeszcze mogę coś poszukać. Na razie włożymy cały krem. Na razie to tyle, jeśli chodzi o nasze Pack With Me, ale jutro pewnie pojawi się vlog z tego, jak jechaliśmy. Także jeśli ktoś by chciał obejrzeć, to serdecznie zapraszam na mój kanał. No i to tyle. Pa!